Witajcie wszyscy, tu Kleo mówi do was i nie, <laughs> nie zapraszam was do następnej serii Let's Play, nie tym razem. Tak, wiem, że to, co zaczęłam, musi zostać skończone, mówiłam już o tym i tak zostanie to zrobione. Nie wiem kiedy, tak jak pisałam, kiedyś na pewno. A teraz chciałabym się z wami podzielić czymś dla mnie osobiście doprawdy wyjątkowym. Jak pewnie już niektórzy z was wiedzą, zamierzam wam pokazać mo- moją wersję, że tak powiem, moją wersję e, Pokemon Emerald. Grałam sobie, to jest wersja, którą sobie grałam na moim telefonie. Przeszłam sobie całą, już cały główny wątek. I właśnie po przejściu głównego wątku wpadłam sobie na taki mały pomysł i jednocześnie challenge. Ale o co dokładnie chodzi, to się, to się wszystko, wszystko będziecie wiedzieli, jak pokażę wam mój team. Eee, tak, tak, bla, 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 bla. Okej. Jak widzicie, jestem na drodze sto dziewiętnastej. I mam Feebasa. <laughs> E, jakby ktoś chciał mnie oskarżać o jakiekolwiek e, Game Sharki, jakieś kody, nie, został, została ona złapana, bo jest to samiczka, została ona złapana bez żadnych kodów, bez żadnych haków. Wszystko jest ładnie, legalnie. E, jak widzicie, mam Modest Nature, co bardzo mi się podoba, bo według mnie jest, dla niej to jest bardzo dobra natura. E, nie będę wam tłumaczyć, jak wygląda cały proces e, w ogóle łapania Feebasa i zmieniania Feebasa w Milotica, bo jest to dość skomplikowane. Mogę wam dać w opisie linka do instrukcji, z której ja korzystałam i naprawdę bardzo mi pomogła. Ale zanim mój Feebas stanie się Miloticiem, to udowodnię wam, że zanim znalazłam takiego Feebasa, jakiego mi chodziło, to trochę mi to zajęło. Eee, nie tak, tak. Eee, tak, i przy okazji złapałam Seedota. <laughs> To był ko- kompletny przypadek, do teraz nie wiem, jak to się stało, tym bardziej, że podobno procent na jego złapanie jest jeden, dwa? Eee, jestem niezłą fuksiarą. Tutaj mam jeden wielki bajzel. Tutaj mam trochę mniejszy bajzel. A to są moje wszystkie Feebasy. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Musiałam złapać jedenaście Feebasów. Dobra, no to nie pół boksa. jedenaście Feebasów, żeby ten dwunasty okazał się dobry. A, a jeszcze, jeszcze zanim, jak jestem przy okazji, to miałam jeszcze jedno szczęście. Tak, Shiny Zubat. <laughs> E, place. I co najlepsze, złapałam go, go po raz mojego pierwszego wejścia do Meteor Falls. Nie mam pojęcia, jak to się stało. <laughs> Co prawda nie jest to mój pierwszy shiny Pokémon, ale jest to mój pierwszy shiny Pokémon w Emeraldzie. Więc tak, byłam w niezłym szoku, jak mi tak nagle wyskoczył. No ale dobra, koniec na temat mojego... Na temat y, rzeczy nie, nie do końca istotnych. Zanim jednak dokonam ewolucji przez Rare Candy, ponieważ chcę jednak dać jej trochę E V training i przez to chcę, żeby była, żeby mój Feebas był czysty. E, muszę mojego Feebasa nakarmić dwoma ostatnimi pokeblokami. Okej. To, że przy okazji też zwiększa się cuteness, to nie było akurat zamierzone, to było praktycznie trochę też wymuszone. Ale nie będę wchodziła w szczegóły, bo jak zacznę gadać, to ojej. <laughs> Tak, nie nag... Dobra, nic, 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 nic nie mówię, nic nie mówię, nic nie mówię. <laughs> Tak, nic, nic, nic nie słyszeliście. Dobra. Beauty is full, so my Milotic is ready to be evolved. Mm, no więc tak. One Rare Candy. Zastanawiam się, czy tylko drugiego Rare Candy nie użyję po prostu na Magi- Magikarpie, żeby po prostu się nie męczyć z level upem <laughs> jego. Dobra, ale nieważne. Uwaga, proszę Państwa, wiekopomna chwila. Mój pierwszy Milotic w moim całym życiu. Nigdy nie myślałam, że kiedykolwiek dam radę złapać w ogóle Feebasa, a jeszcze w ogóle, że Milotica mieć, nawet nigdy nie myślałam, że dam radę. Bo z tego, co słyszałam, to wiele ludzi się poddaje w Emeraldzie, bo po prostu nie chce im się szukać tej jednej krateczki, gdzie on jest. Może wam pokażę, gdzie akurat ja złapałam, no to jest akurat kompletnie randomowe, ale przynajmniej wam pokażę, że naprawdę nie oszukiwałam. <laughs> No ale dobra, to, to akurat pokażę wam później. Teraz skupiajmy się na rzeczach istotnych. Rare Candy jeden dla Feebasa. I Feebas is evolving. O, jeden.
O matko. <laughs> Nie, naprawdę to jest tak ogromne szczęście. Tyle się męczysz. Szukasz tego Feebasa. Ja tego Feebasa chyba z tydzień czasu szukałam. Ale nagroda jest warta tego. Tak. Your Feebas evolved into Milotic. Jeśli się wymawia Milotic. Podobno jest tyle różnych pronunciation tego imienia, że o matko ma i córko. Ale to nie jest ważne. O jeny. <laughs> No bo ja czuję tak, taka... Taka <laughs> No tak, tak jestem głupia. No więc tak, co my tu mamy? E, Ability Marvel Scale, jeśli dobrze czytam. Ups Defense if Suffering. Dobre. Podoba mi się to. E, pięćdziesiąt siedem special ataku, sześćdziesiąt special defa, dlatego że już tamten Feebas miał dość sporo, z tego co pamiętam, może z trzydzieści osiem, z trzydzieści osiem. Speed mógłby być lepszy, ale to na tym da się wypracować. No, ruchy, nie, ruchów nie zna zbyt spektakularnych jak na razie. Co prawda trochę żałuję, że ten Feebas był na poziomie dwudziestym, ponieważ Milotic na poziomie dwudziestym uczy się Water Pulse. Więc gdyby ten Feebas był na poziomie dziewiętnastym, to jedno Rare Candy, Fib, e, Milotic i, nauczy, i nauczyłaby się Water Pulse. No niestety, nie można mieć wszystkiego. O dziwo, Milotic jest naprawdę silnym Pokemonem. Tutaj sobie właśnie w moim Pokédexie na telefonie sobie, tak jak przed chwilą usłyszeliście, <laughs> e, ustawiłam sobie właśnie, tak, dziękuję. Ustawiłam sobie właśnie na Milotica, żeby sobie popatrzeć trochę na jego charakterystyki. I jeśli chodzi o jego, o jej, przepraszam, w tym, w tym wypadku jej, e, o jej statystyki, to base total ma pięćset czterdzieści. To jest naprawdę dużo. Nie spodziewałam się. Chociaż mimo tak dużego base statu, to według mnie jej move pool nie jest jakiś taki zachwycający. No, na dobrą sprawę, co? No właśnie na poziomie dwu... Nie, no dobra, zaczyna z Water Gun. No to zawsze coś, nie wiem. Eee, potem następny właśnie jakiś taki ruch warty zainteresowania to jest właśnie na poziomie dwudziestym Water Pulse. Potem na poziomie dwudziestym piątym jest Twister. Dragon type move. Eee, s-, chyba przez, tak, właśnie widzę, że jednym z jej egg moves jest Dragon Breath. Pewnie by trzeba było dobrze ją wybreedować, no ale jakby miała tego Feebasa jeszcze breedować, żeby miał specjalnie Dragon Breath. Ojeny, <laughs> by było jeszcze więcej zachodu z tym. Więc sobie to odpuściłam. Potem mamy Recover, Radiance, Hydro Pump, chyba tak to się wymawia. Attract i Safeguard. Więc na dobrą sprawę z tych wszystkich ruchów, ten Hydro Pump to jest jedyny jeszcze tak w miarę warty uwagi.
Nie wiem, może jakimiś T M-ami ją na, napakuję. No niestety Solar Beam już nie mam, bo poszedł na Altarię. Ale po, po, pomy-, pomyślimy, co z nią zrobimy. Chyba że chcecie w komentarzach mi doradzić, jakie, jak, jakich ruchów powinnam ją nauczyć. Tak jak mówiłam, na pewno jakiś E V training jej zrobię. Pewnie coś na speed. Hmm. I może na defense? Jeszcze się opłaca? Nie no, bo już sama natura daje jej, e, boost do special attacku, więc nie wiem, czy jest sens jeszcze w special attack pakować. Nie wiem, pomyślę. Ale na razie jest. Pomyślę, co z nią dalej zrobić, jak ją będę trenować. Tutaj jest reszta mojego teamu. Jak widać, nie będę robić jej prezentacji, no bo... Raczej prezentacji tego teamu, bo trochę by mi to zajęło. Tak, spoiler, to nie jest moje pierwsze nagranie. <laughs> Tak, jak nagrywałam to po raz pierwszy, to gadałam o wszystkim i o niczym i wyszło mi wideo na dwadzieścia trzy minuty i stwierdziłam, że, yy, nie, nagrywam jeszcze raz. Dlatego moje reakcje nie były takie jak za pierwszym razem, no sorka. <laughs> No jednak jeśli chodzi o nagrywanie let's play, nadal, nadal jestem raczkująca. No ale nie przedłużając dalej, sobie zapiszę w tym miejscu. Potem sobie zeksportuję ten save z powrotem na mój telefon. Close save the game, ok. No i jeśli chodzi o poprzednie projekty, to na pewno zostaną skończone. Co będzie dalej? Mam kilkanaście pomysłów. Nie wiem, jak będzie z ich realizacją. Ale na pewno oczekujcie, bo na pewno <laughs> co, na pewno, pewno coś będzie. Coś będzie. Nie, nie wiadomo kiedy, ale myślę, że szybko z nagrywaniem zrezygnuję, tym bardziej, że no naprawdę mam, mam kilka pomysłów. Czy dobrych się okaże. Ale jak na razie dziękuję za obejrzenie tego, tego krótkiego filmiku, na dzielenie ze mną, e, na dzielenie ze mną tej wyjątkowej chwili. I zobaczę, ile ten filmik zajął. Jak zajął wyjąt-, jak zajął tak odpowiednią ilość czasu, to pokażę wam jeszcze, w którym miejscu złapałam, łapałam moje feebasy. Więc jeszcze raz dziękuję za dzielenie ze mną tej chwili i do zobaczenia i cześć!